Darz Bór, koledzy. Wszystkich przywitać, przede wszystkim naszych pomocników, pieski, no i naszych gości, kolegów. Polowanie będziemy prowadzili w dwójkę z Kacprem. Będzie to tradycyjne polowanie, dynamiczne, nie ze zwyżek, tylko metodą tradycyjnych pędzeń. Przewidywane jest sześć miotów. Przewidziane sześć pędzeń, to mówiłem. Pieski biorące udział w polowaniu koledzy obejrzą. Proszę nie dostrzeliwać zwierzyny, jeżeli przy, przy rannej sztuce będą psy. Warunki bezpieczeństwa, oczywiście to już każdy, każdy zna na pamięć. Nie strzelamy w kierunku flanek, z flanek w kierunku czoła.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście, trzynaście.
dziesięć, dwanaście, Witamy Was na kolejnym odcinku na naszym kanale. Jesteśmy na zbiorówce w kole łowieckim Ryś numer dwadzieścia pięć w Poznaniu. Polujemy metodą tradycyjną. Mamy przed sobą tak naprawdę przepiękne pędzenie. Tutaj jest przeogromny kompleks leśny. sto kilometrów kwadratowych samego lasu. Zwierzyny jest naprawdę co niemiara. Mamy dzisiaj dobre, dobre nadzieje, ale przede wszystkim, zanim zaczniemy mówić tutaj o polowaniu, chciałbym Wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za taki odbiór naszego pierwszego filmu. Bardzo nas to motywuje, bardzo dziękujemy. Na ten moment jest chyba osiem tysięcy wyświetleń. Także naprawdę nam to poprawia humory, że, że chcecie to oglądać, czytamy kom- wasze komentarze. No robi nam się miło i naprawdę nas to motywuje. Zajęliśmy już stanowisko, mamy numer siedem, mój tato ma numer dziesięć. Stoi tam niedaleko, widać go dosyć dobrze. Niedawno wysiedliśmy i z tego co wiem, to naganka ma już ruszać. Także my czekamy. Później tato też wam coś jeszcze powie, żebyśmy się nie powtarzali. Także my czekamy i życzę nam powodzenia i połamania. Darz Bór. Nagankę na naszej wysokości. Po prawej od nas jest czoło. I za niedługo, tak mi się wydaje, że będzie koniec miotu. Trzy strzały padły. Ale to gdzieś dalej, gdzieś na czole i, i z drugiej flanki. Także miejmy nadzieję, że, że pokład będzie udany. Koniec pierwszego pędzenia. Schodzimy. Jakieś tam trzy strzały były. Ale to nie blisko nas, my nic nie widzieliśmy. Szybkie pędzenie, jedziemy na następne. Darz Bór. No nic, pierwszy miot na pusto. Zajęliśmy już stanowisko na drugim pędzeniu, numer cztery. Słuchajcie, tato ma numer trzy, wujek ma numer pięć. Także się ustawiliśmy i czekamy. Tutaj w tym miocie mamy fajny kulochwyt za, za plecami.
Jest delikatna górka, więc yy, już będzie bezpiecznie ze strzałem do jeleni. W tamtym miocie trzeba było naprawdę uważać, bo bardzo ważne jest to, lepiej, lepiej strzału nie oddać niepewnego niż później sami dokończcie. Także, no jeszcze nagonka nie ruszyła, nie? Jeszcze, jeszcze jadą. No nic. Pędzenie fajne, stanowisko też mamy dobre. Wyjechała chmara jeleni. Ale ciekawe pędzenie, dużo się dzieje. Dostaliśmy informację od prowadzącego, że króla polowania już nie zdobędziemy. No ale, ale jeszcze kilka minut przed nami i mam nadzieję, że nam też coś wyjdzie. Coś, żebyśmy wam nagrali, coś fajnego, ciekawego. Ten był ciekawy, tylko jakbyśmy mieli stanowi- dwa stanowiska dalej, to by na nas te jelenie wyjechały, no ale... No ale nic. Czekamy i działamy dalej. Ale zepsułem dzika, ja ci kręcę, w sensie zepsułem, no miałem go już. Miałem go w krzyżu i... I strzeliłem w drzewo. Tak się zdarza. Ajajaj, no szkoda. Trudno.
Ja sobie myślałem, że
Wrzuciłem wam do filmu, że drzewo, żeby nie było, że, że kłamie.
to by było idealnie, ale...
A małe się gałęzie. Pies zaszczekał grubo. Trzy razy. Ale ucichł. Naganka jest na naszej wysokości. Chyba kozy goni. Taki pisk. Ciągły. I wysoki ton.
O, musi być tak. Bardzo ważna rzecz, słuchajcie. Przy takim terenie jak jesteśmy tutaj, tutaj są głównie niziny. Po zajęciu stanowiska bardzo ważne jest, żeby rozejrzeć się wokół i wyznaczyć sobie miejsca, w których można oddać bezpieczny strzał. I choćby nie wiem, co się stało w tych miejscach, w których tego strzału nie wyznaczyliśmy, to nie strzelamy. To bezpieczeństwo na polowaniu jest najważniejsze. Czuję lekki niedosyt po, tych, po tej sytuacji z dzikiem. No ale nic, najważniejsze jest to, że dzik nie jest ranny. Tak miało być. Może, może, może tak miało być, no tak, tak. Tak trzeba to sobie tłumaczyć. Mamy koniec. Trzecie pędzenie. Jeszcze chyba dwa przed nami. Może nam podarzy. Miejmy taką nadzieję. Ale najważniejsza jest atmosfera. Fajne polowanie, fajni ludzie. Fajne koło przede wszystkim, także. Tak życzę nam jeszcze powodzenia.
Witam, Darz Bór. Teraz akurat ja jestem przed kamerą. Rozpoczęliśmy w tym momencie czwarte pędzenie. Ja mam stanowisko numer siedemnaście. Hubert jest po mojej lewej stronie. Właśnie próbuję tam sobie znaleźć dobrą pozycję. Ma stanowisko szesnaście. Tak jak widzicie, polujemy, mamy przed sobą dosyć sporo otwartego terenu. Przed nami bardzo długi młodnik jodło, e, sosnowy, to jest sosnowy. Właściwie tu wszędzie w większości sosna przeważa. Myślę, że Hubert już mówił, dzisiaj polujemy na Wielkopolsce. E, jako goście zaproszeni w kole łowieckim Ryś Poznań. E, to specyfika terenu całkowicie inna jak u nas. W większości dominuje las sosnowy i teren jest bardzo równy. W naszym przypadku jest to teren bardziej, jak to sama nazwa mówi, Pogórze Kaczawskie.
Jak na każdym polowaniu, tak i tu należy mieć szczególną ostrożność w przypadku oddawania, w momencie oddawania strzału. Tutaj jest bardzo dużo jelenia. W każdym miocie są jelenie. Praktycznie są to chmary, kilkanaście do kilkudziesięciu sztuk w każdym miocie. Także naprawdę można podziwiać. Prowadzący dzisiaj na początku mówił, że jest do strzału trzy byki, chyba szesnaście łań i dziewięć cielaków. Jeżeli się pomyliłem, to przepraszam, ale w każdym bądź razie naprawdę sporo mają tutaj jelenia. Do jelenia strzał, w ogóle do zwierzyny płowej strzał zawsze oddawany jest tylko i wyłącznie poza miot. A mimo to zawsze należy być bardzo ostrożny w każdym takim przypadku, bo jeszcze o tej porze, choćby nawet dzisiaj widziałem dwukrotnie już grzybiarzy, którzy jeszcze chodzą po lesie i szukają grzybów. Jak tutaj kamerzysta pokaże dookoła, tu jest bardzo równo. Wszędzie jest bardzo równo. Mało, od czasu do czasu są jakieś tylko pagórki. Ale niesamowita atmosfera. Dziękujemy jeszcze raz za zaproszenie dla zarządu koła. Zapraszamy też oczywiście do nas, do naszego łowiska. Zawsze w tamtym roku to robiliśmy i tym, tym razem powtarzam, ale atmosfera jest niesamowita, wszyscy są uśmiechnięci, bo w tym polowaniu to nie chodzi o to, żeby to oddanie strzału to jest tak naprawdę ostatnią rzeczą. Tu chodzi też o to, o to, że wspólnie się spotykamy, spędzamy ze sobą trochę czasu, możemy trochę wyjść z domu. Każdy ma jakąś pasję. No my akurat mamy łowiectwo z racji tego, że tradycyjnie, tak jak było to powiedziane w naszym filmiku, pierwszym filmiku, Huberta pradziadek był jednym z założycieli naszego koła. Mój tato, moi, moi wujkowie, moi bra, moi kuzynostwo, Hubert, mój syn i wiele, wiele kuzynów. No wszyscy jesteśmy myśliwymi i, i bardzo się z tego cieszymy. Także Darz Bór i do zobaczenia. Na koniec jeszcze na podsumowaniu. O, pieski zaczynają grać. Zaczyna się robić adrenalina. Darz Bór, może coś wyjdzie. <clears throat> Nagankę właśnie słychać. Witam jeszcze raz. Nagankę właśnie słychać coraz bliżej. Tutaj, jak mówiłem, jest bardzo gęsty młodnik, także raczej chłopcy nie mają łatwego zadania, żeby tamtędy się przedrzeć. Ani chłopcy, ani naganka, ani psy. Ale wydaje mi się, że coś tutaj rzeczywiście może być, bo pieski już, jak na samym początku mówiłem, grały, także myślę, że to coś, coś w tym miocie może być. Tu jeszcze jest taka, to dużo, ten pierwszy filmik widzieliśmy, że dużo osób ogląda też takich, którzy w ogóle nie mają nic wspólnego z łowiectwem i być może z samej czystej ciekawości chcą zobaczyć, To też takie ku, ku takiej informacji. Na przykład jak teraz stoimy, jak pokaż Filip, jak stoimy, jak co to jest tak naprawdę linia myśliwych, w jaki sposób można w ogóle oddać strzał. Akurat tu na tej drodze bardzo dobrze to jest pokazane, jak przechodzi linia myśliwych. Stoi jeden myśliwy od drugiego w odległości około stu metrów w tym przypadku. Tak jak mówiłem, strzał do zwierzyny płowej można oddać tylko i wyłącznie za miot. To też z zachowaniem warunków bezwzględnej ostrożności. Natomiast do miotu można oddać strzał do drapieżników lub do zwierzyny czarnej, na przykład do dzika, ale też tylko i wyłącznie, jeżeli nie ma w pobliżu naganki, maksymalnie do czterdziestu metrów. Na, na takich polowaniach, jak na każdych jednych polowaniach, należy zachować bardzo szczególną zawsze ostrożność w momencie oddawania strzału, bo często lina, linia nie jest też tak jak w tym przypadku pokazana prosta, tylko jest, załamuje się. I wtedy prowadzący polowanie, którzy rozprowadzają linię, informują w szczególności gości zaproszonych, takich jak my na przykład, żebyśmy wiedzieli, gdzie stoją inni myśliwi, których na przykład nie widzimy, albo jak się załamuje linia. Jest to bardzo ważne, bo czy to w przypadku polowań zbiorowych, czy indywidualnych, bezpieczeństwo jest zawsze na pierwszym miejscu. Także wracając do samego polowania dnia dzisiejszego, mamy przepiękną pogodę, bo w łowiectwie jest tylko dobra albo bardzo dobra. Dzisiaj jest bardzo dobra. Mamy przepiękną pogodę. No i czekamy, może akurat święty Hubert darzy, jeszcze są dzisiaj zaplanowane poza tym miotem jeszcze chyba dwa. No i zobaczymy, co na koniec będzie na rozkładzie. Ale cokolwiek by było, nawet jakby się skończyło tak jak do tej pory, to przyjechaliśmy tutaj prawie ponad dwieście pięćdziesiąt kilometrów, żeby przeżyć tą wspólną atmosferę, wspólną taką, cieszyć się tą wspólną pasją i jest naprawdę warto rano wstać, żeby przyjechać i, i zobaczyć przede wszystkim też inne łowisko, nie tylko takie jak u nas na Pogórzu, ale też takie właśnie jak tutaj, gdzie zupełnie jest inne. I to jest w tym wszystkim piękne. Korzystając z okazji jeszcze kilka słów o polowaniach zbiorowych. Większość myśliwych, która to ogląda, to dla nich to są rzeczy normalne, ale no ale też dużo ludzi, tak jak mówiłem, ogląda to, które, którzy może coś chcą się rzeczywiście dowiedzieć i, i posłuchać coś tak o łowiectwie.
Polowania zbiorowe są takie jakby do, na, podzielone jakby na dwa etapy. Są takie jak dzisiaj mamy, czyli tradycyjne metodami, metoda pędzeń, czyli na przykład prowadzący polowanie już na samego rana powiedział, że planuje około pięciu, sześciu pędzeń i są to wybrane przez niego rewiry, części kawałka, kawałki lasu, które są, starają się obstawić i, i sprawdzić, czy, czy mieli nosa, czy rzeczywiście tam jest zwierz, który ewentualnie jest w planie do pozyskania. No i są polowania typu szwedzkiego, bo tutaj też właśnie są widoczne zwyżki rozstawione. Są to polowania, widać te zwyżki tak co dwieście metrów wstawione. Są to też piękne polowania. Kilkukrotnie w życiu uczestniczyłem w takich polowaniach. Są to polowania, że przebywa się trochę dłużej w jednym miejscu, ponieważ przeważnie są to bardzo duże mioty brane i, i dłużej się stoi na tej zwyżce. Nieraz dwie, trzy, a nawet chyba raz mi się zdarzyło, że byłem cztery godziny, siedziałem w jednym miejscu. Natomiast mają też swój urok. E, może jest trochę czasami nudno, ale jeżeli się okaże, że trafi się fajne miejsce i ta zwierzyna migruje, bo wtedy zwierzyna mocno migruje po tym lesie z jednej strony na drugą, przechodząc powoli, niespłoszona tak mocno, także można e, też bardzo fajnie czas spędzić. No ale oczywiście to trzeba lubić. To trzeba lubić. Idzie, ale dzików idzie, idzie, nie ruszaj się, nagrywaj tu. Ja nie mam jak strzelać. Ja nawet nie strzelam, bo nie było jak. To nie ma jak, w ogóle zasłonięte. Jeszcze to dziki. Patrz, idą tam. Następne. Ale te od Huberta odchodzą. A leży, strzelił. Minutę temu właśnie mój syn strzelił swojego pierwszego dzika w życiu. Ja jestem przeszczęśliwy i przedumny. Cieszę się, akurat stoję, ja jestem jego sąsiadem, wszystko widziałem na własne oczy. Zosta- udało to się nagrać. Między mną a nim wybiegła wataha dzików. Ja w ogóle nawet się nie składałem do tych dzików. Specjalnie jakby zostawiając to dla syna, żeby to się udało i się udało. Dzięki święty Hubercie, że to się udało, bo to jego pierwszy dzik w życiu, a dla mnie niezmierna radość, że możemy dzielić się taką pasją. Ale poszło. Jelenie.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się. Nie ruszaj się. Aj kurde, nie. Żeby on tak tu wybiegł.
Synu, jestem z ciebie niezmiernie dumny, że wytrzymałeś. W imieniu wręczam ci oto twój pierwszy złom w życiu. Niesamowicie szczęśliwy i dumny jako ojciec, że jeszcze to wszystko widziałem. Gratulacje. Pierwszy dzik w życiu.
Dziękuję.
Piękna sytuacja, a to oto wręcz, oto włóż sobie w czapkę, niech, niech każdy widzi i podziwia. Ja jestem z ciebie bardzo dumny, gratuluję. Piękna sytuacja. I piękny strzał.
Piąte pędzenie, ale już ze złomem na głowie. Mamy pierwszego dzika w życiu. Fajnie, bardzo się cieszę, że było to w towarzystwie mojego taty, który stał obok mnie. Nic, tylko się cieszyć. Jeszcze nam dwa pędzenia zostały. Może jeszcze nam coś podarzy i, i uda się coś jeszcze pozyskać. Darz Bór. Jak, jak na razie koza przed nami. Bardzo gęsto jest. Ale dzika już mamy strzelonego, także morały poprawione.
Właśnie jesteśmy w polowaniu, tak jak Wam mówiłem, polujemy dzisiaj gościnnie w Kole Łowieckim Ryś Poznań. Bardzo dziękujemy zarządowi za zaproszenie, a także rodzinie i tu chyba mogę powiedzieć Kasprowi i Józkowi Bachorowicz. Dzisiaj niezmiernie ważny dzień i szczęśliwy dzień dla nas, ponieważ Hubert strzelił swojego pierwszego czarnego zwierza i tak naprawdę zaraz będzie jeszcze odbywał chrzest. Ja jako ojciec będę miał tą satysfakcję, tutaj zarząd się zgodził, abym to przy mnie, mimo że jesteśmy w gościnie, żeby to, żebym to ja go ochrzcił. Synu, gratuluję, powiedz parę słów.
Dziękuję. No co, no przed nami jeszcze pokot. Koledzy jeszcze jadą ze zwierzyną. My już zajechaliśmy, chwilę odpoczynku.
Troszkę plecy bolą od stania, ale, ale za tą atmosferę i za to, za, za to, że no, pierwszy dzik strzelony, co prawda nie w swoim kole, ale też się liczy.
Ale, ale dzik.
Także no my się cieszymy i przede wszystkim jeszcze raz teraz razem e, chcielibyśmy wam podziękować za taki odbiór tego pierwszego filmu, bo naprawdę e, no nie spodziewaliśmy się, nie?
Tak, to była dla nas w ogóle takie pierwsze w ogóle myśl, żeby zrobić ten kanał, tak jak mówiłem wam na samym początku, to była Huberta inicjatywa. Ja myślałem, że będzie to może tam kilkaset odsłon, a jest to prawie już, nie wiem, dobija do dziewięciu tysięcy ten pierwszy filmik.
Dziewięciu chyba, no.
Także dziękujemy bardzo, będziemy się starać jak najlepiej jeszcze raz wam to pokazywać. Łowiectwo, to co, o czym Hubert mówił. I super, zaraz mamy pokot i kończymy dzisiejsze polowanie.
Dziękujemy, Darz Bór.
Darz Bór, dziękuję.
Chciałem podziękować podkładaczom za taki piękny pokot i skorzystając z okazji, mamy taką uroczystość, że kolega Hubert, nasz gość, strzelił dzisiaj pierwszego swojego dzika, więc chciałem Hubercie znowu poprosić.
Tak, jasne.
Po pierwsze chciałem Ci pogratulować tego pierwszego dzika. Myślę, że to w twojej historii, bo to jest wydarzenie dla myśliwego, będziesz pamiętał to całe życie. Uważam te, to miejsce, ten strzał, tą dzisiejszą oprawę, tych kolegów, yy, tą pogodę, te psy, to zostanie z tobą na całą pamięć.
Też tak myślę.
I po drugie chciałem Ci pogratulować pierwszego strzału, bo to był etyczny strzał, widziałem na nagraniu. Przepuścić dzika i życzę Ci takich sukcesów w przyszłości.
Bardzo dziękuję.
Chciałbym teraz podzięk- poprosić, tak się złożyło, że dzisiaj jest jego ojciec tutaj na polowaniu i kolegę Marcina, żeby pasował swojego syna, bo
Koledzy, panie prezesie, bardzo dziękuję.
te dwa słowa dla...
Ja też dwa...
A jeszcze dwa zdania. Właśnie chciałem też podziękować Tobie za, że, bo chyba nic nie jest piękniejszego, jak syn kultywuje to, co ojciec zaszczepił mu od małych lat, tak?
Dziękuję bardzo.
I życzę, żeby tak dalej się to rozwijało, żebyście polowali wspólnie.
Koledzy, jeżeli poprosi, po, pozwolicie, panie prezesie, dziękuję, to chciałbym ochrzcić jako rzeczywiście tato swojego syna przy jego pierwszym dziku. Hubert, proszę cię bardzo, abyś uklęknął przy swoim dziku na lewe kolano. Podejdź tu do mnie, proszę, bliżej troszeczkę.
W imieniu świętego Huberta chrzcę cię na rycerza świętego Huberta, niech ci bór darzy. Darz Bór.
Wicekrólem no, zostaje kolega Hubert Pawlak, który strzelił swojego pierwszego dzika.
Brawo! Brawo! <laughs>
Chciałbym przypomnieć, że nie tylko królem zostaje się ten, który pozyska coś największego lub największej ilości, tylko ten, który swoją postawą coś na polowaniu.
Bardzo dziękuję.
A dzisiaj kolega Hubert naprawdę widziałem i szacunek za strzał.
Bardzo dziękuję.
Jednego twojego, ale jak jeden jak ci urwie, to nic żryć nie dostaniesz. Łatwo ci mówić żryć nie.